Cześć wszystkim, tutaj bunnykou, a razem ze mną siedzi...
Michał.
I witamy Was z naszej nowej, wspaniałej haciendy. Tam jest nasz pierwszy psychofon. Tak, ale będą nas miliony, patrzcie, o. O. Uuu, czy ja...
Uuuu.
Uuu, dostałam, patrz, patrz, no nie, no teraz to like a boss.
Patrz, patrz! To... Ale patrz, jakiego mamy ochroniarza!
W ogóle gangsta wyjście smoka.
Ma... Klaskać dziady wstrętne. Uuu.
O, masakra, już nam... Ty, ale one są jakieś różowe teraz, patrz. Nie że spałe, to są...
One zaczynają nas kochać.
Miło, miło, strasznie wokół.
Dobrze, idziemy stąd.
Słyszałeś to?
Ja ci dam, ty chamie z widowni. Nie, nie dostaniesz parówki, nie dam ci.
Zdobądź 2000 punktów zaliczone najlepsze trafienia w ciągu 3 strzałów. Teraz słuchaj, bo to dla ciebie. Faza pierwsza.
Czemu ja?
Poruszaj... No bo ja byłam pierwsza ostatnio.
Jeszcze klawiaturą.
Nie, mysz. Faza pierwsza. Poruszaj myszą do góry i w dół jak najszybciej, jak potrafisz, aby zwiększyć prędkość. Faza druga. No, masz to, dam ci myszkę. Czemu odłożyłeś? Michał, ja ci mogę pomagać, ale nie mogę grać tym, no. Zepsułeś. Jak ci cofnąć teraz? Czemu mi zepsułeś? Weź tą myszkę.
Bo wolę kontrolami.
Ale nie możesz kontrolami!
Klawiatura, inny...
Inny gracz może ci pomóc, przecież mówię ci.
Aha, okej, dobra.
Boże, ty nie umiesz czytać. Poruszaj... To weź tą myszkę.
Wezmę.
Poruszaj tą myszą do góry i do dołu, jak najszybciej potrafisz, aby zwiększyć prędkość. Jak klikniesz lewym przyciskiem myszy w odpowiednim momencie, będziesz strzelał,
Boże, krowa.
a ruszając myszką prowadzisz piłkę. Ja mogę ci pomóc w dowolnej fazie. Mogę klikać kontrolę, żeby zwiększyć twoją prędkość. To może ja ci tym pomogę, zamiast zwiększyć ten, co? I weź page down. Page down. Spacja, by przygotować... No dobra. Ja ci mogę tu spróbować pomagać, a ty będziesz strzelał i ruszał myszką, żeby kierować piłką, tak?
Próbuj, zobaczymy, jak pójdzie.
Gotowy?
No.
3, 2, nie rób, ja będę. Strzelasz myszką kliknięciem? Czy ty kopnąłeś, ruszasz nim? Czy ty strzeliłeś kicałką zamiast piłką?
It worked!
Ty zły człowieku. Aha, my już ten, no już, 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 strzeluj!
O, bronił.
No come on.
O, smutek. I ja, Michał, ja już lubię, tylko celuj. Rakietowy strzał z półobrotu! Jest! Ile miał być punktów?
Ja chyba 1000.
Tak? Tak?
Nie wiem.
Tak? Please? No.
Ile?
2000?
What?
Może jak masz 3, to dostajesz więcej, nie wiem.
Weź myszkę. Ja wolę wciskać. Bo inaczej tego nie zrobimy.
Ale miałeś super szybkość.
Tak, dlatego, że ci pomagałem.
Nie.
Mhm.
Kontrolami i spacją. To ja mam kierować piłką, ja nie będę... Nie. Jeszcze nie, odliczy. Odliczy!
Ale ja muszę mieć wcześniej.
Ja strzelę, czy ty strzelasz?
Ty strzelasz.
O Boże. Ja tego nie zrobię w życiu! Mówiłam, ja nie mogę kierować takim czymś. Dlatego
Albo dostaliśmy tą piłkę w łeb.
powiedziałam ci, jak ja będę kierować piłką, to w życiu nie trafię, ani razu. Nie ma szans.
W lewo.
Mówiłam? Nie ma szans, żebym ja trafiła tą piłką. Ja na takie rzeczy nope. Dlatego ja nie gram w strzelanki, nie że... Tak.
To celuj. Albo nie.
<laughs> To był the best celownik ever! To mamy całe 0 punktów! Czy teraz już mogę nie celować? <laughs> Proszę. A I said, danie mi do celowania nie działało to na kontrolerze, przestań.
Okej, jeszcze widzę, doczytałem.
Celuj w górne narożniki. A, widzisz. No dobra. To ja mogę jednak tym robić, proszę.
Nie.
Odliczy, odliczę. Zmiana, znowu ja robię przyspieszenie, a Michał strzela. Przejdź mi stąd! Pam, pam. Jo! Rakieta! 850 razy 2? O! Wygraliśmy grę! Jeszcze raz! Pan rakietą!
Jest! Moje ręce. Lepiej to tu.
Nie żeby co, ale <laughs> walnąłem nim słupek.
Nie wiem, nie czuję palców. To zwycięstwo.
Frykio.
O Jesus.
Like a boss.
My nie zrobimy. No come on! Trochę entuzjazmu!
Co za banda dziadów.
Trochę entuzjazmu.
Banda dziadów.
Bullshit.
Jeden nam bije brawo.
Dobrze, już jest lepiej. Zdobądź 51 tysięcy przesuwając króliczka. Im więcej obiektów dotkniesz, tym więcej punktów zdobędziesz. Kliknij lewym przyciskiem myszy, aby poprowadzić króliczka w lewo lub prawym, żeby skierować go w prawo.
Kontrolami łatwiej.
Naciśnij No dobra. Gdzie jest tam coś jeszcze, o czym powinnam wiedzieć?
Nope.
O Boże.
No come on!
No ładnie, nie ma wleźć na to przecież.
No to kieruj go.
No ale... Boże drogi. Upsik. <laughs> Króliczek mi spadł.
I see it and get it.
No nie, ja tego nie rozumiem.
On ma wchodzić na przeszkody, tak?
No tak. No to na dzień dobry go nie ruszam, wejdzie na grabie.
No.
O. No klikam, ale...
Wciśnij!
No wciskam! Nie reaguję.
Jeszcze raz. Dobra, puść.
No dobrze. Boże, biedna... LOL?
Lewo.
No, nie słucha mnie. Biedny.
Teraz, no wciskaj cały czas!
Aha!
Był rozpędzony.
Teraz rozumiem. Nie. Biedny. Znęcanie się nad króliczkami. Tam jest taki ten. Idź tam. Chodź, pójdziesz tam. Chodź. I teraz. A to nie jest na czas. Ja go mogę męczyć tak. Nie! Co? Wygrałam?
Nie. 50 tysięcy, 51 tysięcy punktów musisz zdobyć.
David! Ale wiem, że... Czyli muszę iść po ten generator prądu chyba. On pewnie więcej da, nie?
Mhm.
Spróbujemy go tam poprowadzić. I know. Dobra, tu gdzieś powinno być ognisko. Dobrze. I tu gdzieś jest generator, ale ja go nie widzę.
No to jest 500 punktów.
I know, idę. Jedź, stary. Teraz co my tam mamy, grabie?
To nie, dalej niech idzie.
No idzie powoli. Ja nie wiem, gdzie to jest.
Nie idzie prosto.
Generator. Dawaj, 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 dawaj. Jest? Będzie?
I teraz go po prostu zaprowadź dookoła.
Dawaj, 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 dawaj. Biedna. Leci. Leci.
Pa, pa.
Here. No. Biedna. Ha!
Dadus.
Ja myślałam, że to wystarczy raz nacisnąć, a nie, że trzeba ten, dlatego mi nie ten.
Zauważyłem, dlatego ci podpowiedziałem.
Wygrałam!
Ledwo.
Wcale nie OP i w ogóle. Teraz ty będziesz się męczył. Króliczki mają słaby refleks, część druga. <laughs> Jeśli ktoś śledzi Raymana od początku, to wie, że Michał uwielbia tą grę w poruszaniu kulą po planszy. I to będzie krowa dzisiejszego odcinka. Dobrze, że nie widzicie jego miny. <laughs> Gotowy? Nie.
Jeszcze raz się zaśmiejesz i to będziesz robić to, a ja będę się bawił z króliczkami w tańce.
Nie. Nie, nie.
I piosenki.
Ready?
Not. I said not!
Dobrze.
Gdzie jest kulka?
To jest kulka, masz się tu chyba dostać. Masz 50 sekund. Już tu chyba nie przejdziesz tędy. No właśnie.
Boże, teraz... Come on, co jest?
Przeżyłaś. Tu. Jest nieźle. Masz szansę to zrobić. Tylko nie wpadnij mi tu. Uuu! Za pierwszym razem!
Żeby mu się przekręciło.
Pobił wszystkich.
What?
Dlaczego nie? Ile tam było czasu niby?
Bunny.
Aha.
Zrobi ci krzywdę.
Ale ja byłam pewna, że to jest 50. Była 35 powodzenia.
Pomiń to. Będzie szybciej.
Dobrze, proszę. Wow.
Nie idziesz łapką przed tym.
37 setnych. Prawie.
Wciskaj, wciskaj, bo mnie na...
Dobra, proszę. 3, 2, 1. Trzymamy kciuki. Dlaczego nie trzymałeś? Powiedziałam, żebyś trzymał. Trzymamy kciuki. Uwaga. Już! Ale koleżanko, ty też masz trzymać. Ty myślisz, że co? Że Michał sam przejdzie? Nie, on potrzebuje pomocy, wsparcia technicznego. I teraz już wszyscy! No, uratowaliśmy raz. Mocniej! Tylko nie mam cię paluchów. Chyba że czyjeś, to wtedy możecie. No, ale nie tego, który też trzyma kciuki, tylko kogoś obcego, tak? Zupełnie nie myślicie. No, im więcej kciuków, tym lepiej. Możecie pożyczyć jeszcze od mamy.
No! For Christ's sake, what the hell is wrong with that crap?
Lubisz tą purchawkę.
Nienawidzę tego!
<laughs> Krowa! O, jest nowa muzyczka. Ostatnio to była oda do radości. O! Co się stało? Czemu się zblokowałeś?
Właśnie nie wiem.
Dobrze trzymaliście, brawo!
Myślałem, że nie dam rady.
<laughs> To było tak blisko.
Too close.
So close.
Too close.
Czy będą brawa? Ktoś klaszcze.
Wy niewdzięczne gnoje. Wy wstrętne, niewdzięczne
Cóż.
wredoty. Wstrętne.
Co my tu mamy? Króliczki szaleją! Dobra. Is that a challenge? Znowu nie mogę się chciałabym nie widzieć. Okej.
Bo ty nigdy nie pamiętasz.
No właśnie wiem. To jest też stały element. Co to jest?
Nie kojarzę.
Okej. <laughs> Okay. Tara, tara, ta, pau!
Zawsze jest rytm. W rytm. To ma rytm.
Ja się gubię zawsze w środku. Widzisz, nie mów do mnie, jak słucham rytmu. Param, pam, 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 pam. No co wy?
Czemu ci coś dwa naraz?
Wiesz, że cię nie słyszę, jak mam na fulla. Pam, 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 parara. Techno!
Tak.
To jest w ogóle jakiś techno, Uber, elo, party w kicałkach. Jezu, gdzie spojrzałam? Że się zaczęło! Panika!
Ale fajnie ci cały tańczą.
Nie wiem, ja jestem skupiona! Albo nie. <laughs> Damn it. Jezu!
Boże, gdybyście widzieli, co Bunny zrobiła na tej klawiaturze.
Wygrałam, to się liczy! Pał! Param, param, pam, param, param, pam, param, param, pam, param, param, pam. Pał! Uff. Jest dobrze! Para, para, pa, pał. Para, para, pa, pał. Para, para, pa, pał. Pał, pał, pał. Pał, pał, pał. Pał, pał, pał.
W tej piosence bardzo fajnie tańczą.
Nie wiem, ale miałam wszystkich!
Patrz jak tańczą.
A to są kombinacje. Czemu jest kombinacja?
To jest kiedy zrobisz kilkanaście razy pod rząd cały czas dobrze, nie mając żadnego zagadniku. Idealnie w rytm za każdym razem perfekcyjnie.
Ale miałam dobrze.
No trudno.
Miałam wspaniale. Spadaj, bo dostaniesz planszę następną do wracania. <laughs> They see me rolling, they hating.
I hate you.
<laughs> No come on!
Dobrze ci tak.
Fuck. Taka impreza była, ani nic. Co dostajemy? A, dostaliśmy ten hip-hop ostatni. Hip-hop ten taki, co był wcześniej. Dwa odcinki temu.
Może, nie wiem.
Ocal dziecko Robloxa. Jedziesz, użyj myszki wycelowy, to ja wszystko wiem. Lata praktyki, proszę państwa. Help!
Help!
Help! Z parówką jest najlepsze, to kocham tego z parówką. Lampa. Pomogę. Au. Lampa, bo mogę. Ale co? What? Co one robią tutaj? No ej! Przecież ona była zawalona. To jeszcze stoisz. No. No chyba nie. No come on! W. W, R, R, R. No.
Dobrze.
Wow, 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 wow! Wow, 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 wow. Uuu! Jestem w wózku, ale fajnie. Jak coś będzie do zestrzelenia jakieś pudełko, to coś to krzycz.
Wózkowa bania jest wózkowa.
What the hell? Sobie! Sobie. No!
Jeden żyje.
Jak to żyje? Jak to żyje?
Dobrze.
To już nie żyć. Panem Jamesem Bondem! Wielbłądem! Wszystkim Bondem! No jak ty żyjesz?
James Bond.
Nie żyj!
Wielbłąd.
No, co one tak żyją?
Prawym.
No! Uratowałam się. No, tutaj nie ma...
Prawym.
Jest okej?
Jak nie masz amunicji, to prawym.
Jest okej. They see me rolling.
I hej, co?
O Jezu! Oni mnie hejcą so much! Oni latają! Idź mnie jechać! Co za hejty? No co za hejty? Come on! Jak ja mam sobie poradzić z tymi... No idź sobie! Jesus.
Weź łapę.
Radio!
Radio, najpierw radio, najpierw bunny radio.
Have fun. Oh, girls just wanna have
Tadam.
That was so cute. Ooh!
To nim kicałka! Serduszko.
I serduszko tak jest.
Girls, they wanna have fun. Oh, girls just wanna have fun. Uuu! No chyba nie! Zabijam to?
Mhm.
Czego? A to są pupę? Aha. O ty, o ty, o ty! I sobie, sobie, sobie! Jaka jestem OP?
Dobrze.
Koksze! Pany koksą. Koks.
Ale nie w Skyrim.
Jestem super w Skyrim już teraz, nie znasz się.
Dobra, dobra. Bunny trochę bardziej warci.
Jestem koksem w Skyrim i we wszystkim. O, tam był gość. Wow, nic nie widzę. Halo? Halo? Halo?
Tu się kicało.
Halo? To był Superman i jak on szybko uciekł. On jeszcze żyje! On jeszcze żyje! On jeszcze żyje! On jeszcze żyje! Umrzyj! No! Czemu ja go nie...
Bunny jest słaba.
Nigdy go nie mogę zabić! No, słuchaj. Bo cię przytulę. Przytulę cię w kolegę! Będziecie mieli gay party. Uuu.
O.
Jest music.
Kolejna jazda.
Jestem Jamesem Bondem, Indiana Jonesem i wszystkim. O Jezu, ja pod takim kątem nie... Aaaa! Tam jest ten! Tam jest ten! Aaaa! Jest! No na pewno nie, co za...
Nie marnuj.
Jak, czemu niby nie? To...
Teraz to już zwykłe.
No i co z tego? Lol? To będę sobie punkty mimo, że nie strzelam. <laughs> Wyjaśnij to ktoś. Uuu.
Not sure.
Ale no teraz strzeliłam, ale wcześniej to było takie, jak to?
Prawym.
No ty dziadzie! Już nie wiem jak życia. LOL, pany bossem. Wow, jakie spady!
No bo to jump jest jak kicała.
Kit! To jestem ten, mój kryptonim to Kit. Jestem agentem specjalnym o kryptonimie Kit. Kit.
Kic, kic, trochę.
O Jezu, nie! On jeszcze żyje! No for Christ's sake! No! Wy... Nienawidzę was! Nienawidzę was. Idźcie, idźcie sobie.
Schował się chyba.
No spadaj! No ile on będzie żył? Patrz go, on jest kurde nieśmiertelny. Ile on hitów dostał na twarz? Dużo.
Dwa.
Dużo więcej.
Teraz nie trafiasz, teraz dopiero raz, teraz drugi raz.
Naprawdę, jest agent specjalny i cały.
No. No. Tak!
Udało się.
Uuu! Joziu, będzie ładnie. Gram lepiej od nich młodszej siostry. OP!
No,
<laughs> Ja jestem bogiem.
no nie bad.
Hak pozwala nie tylko łapać króliczki, ale również odbijać ich strzały. Like it. A te włosy na klacie.
I like a wow.
Baby, I like it. No, czemu one się śmieją? Może by zaczęły się, kurde, podniecać tym.
Przynajmniej się cieszą. Wcześniej spały.
Wygrywam przepychacz, tak. O, idzie mój bodyguard. Nie takie całe nóżki. Cześć. Ale jak już mogę wejść sama, to patrz, jeszcze się normalnie wiesz.
Ja.
A gdzie moi fani? Czy są moi fani? Czy są? Nie, tam zostaw to. Czy są moi fani? Jest jeden fan.
A jak wysoko teraz jest? Jak dorzuciliśmy ten?
Jak wysoko?
Znaczy, jak dużo nam jeszcze brakuje?
No, sporo.
No niestety.
Jeszcze drugie tyle ponad. Ale mamy jednego stałego fana.
No coś.
Kochamy cię.
Cześć.
Cześć. Ale w ogóle to może... Tam jeszcze takiej paru zainteresowanych. Ej, ten to jest armia była, nie? <laughs> Z tą miną, to jest to z lewej chodzi.
Ja.
Ale przyjdzie się, bo poczekaj, zaraz będzie armia szła, uważaj. Chodź, chodź armio. No się śmieją. O, patrz, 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 armia idzie. <laughs>
Well.
Tak właśnie sobie wyobrażam typowego przedstawiciela armii. Dobrze już, więc mając ten wspaniałe wszystko. Ej, ale w ogóle ty, nie dostaliśmy ani stroju, ani piosenki.
Jak to nie?
A co dostaliśmy?
Piosenkę tą hip-hopową.
Tak?
No.
Aha, to ja się już pokupiłam.
To jest z zeszłego, czy ze z poprzedniego odcinka?
Jeszcze wcześniej, jeszcze wcześniej. Dobra. To w takim razie... Nie no, teraz już...
Nasza druga kicała jest lepsza.
Trzeba doceniać króliczki, póki się je ma i taki tam. To w takim razie dziękujemy Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że nie śpicie jak te okropne króliczki, które tam są na widowni.
Mhm. Szczególnie przy tym wstrętnym, wstrętnym, wrednym dziadostwie, którym było do obracania.
Dobre cenie.
Tak, to było porąbane.
True story. I know. Ale nie przejmujcie się, wrócimy do Was w następnym.
Cieszcie się, że sami nie musicie tego robić.
True story. <laughs> Trzymajcie się. Pa, pa!
Pa, pa!